Akademia Mistrzów Koszykówki Minibasket prowadzi nabór do grup treningowych dla dziewcząt i chłopców od 3 do 10 roku życia w Twoim mieście. Współpracujemy z najlepszymi klubami w Polsce. SKM Zastal Zielona Góra, Stelmet Basket Club Zielona Góra, budując wspólnie siłę polskiej koszykówki. Chcemy zarażać naszą pasją wszystkie dzieci i młodzież. Pragniemy pomóc im w prawidłowym rozwoju psychofizycznym. Co nas wyróżnia? Najnowocześniejszy model szkolenia dla dziewcząt i chłopców. Grupy od 3 do 10 roku życia. Wspaniała atmosfera na treningach. Brak selekcji dzieci. Treningi dla wszystkich. Profesjonalni trenerzy. Profesjonalny sprzęt treningowy dostosowany do wieku i możliwości dzieci. Trzy zasady naszego działania. Uczymy, nie selekcjonujemy. Tłumaczymy, nie krzyczymy. Inspirujemy. Nie ma, nie da się. Jest tylko jeszcze nie potrafię. Organizacja szkolenia. Dzieci przydzielane są do 4 grup wiekowych. Grupa Oseski od 3 do 4 lat. Szkraby od 5 do 6 lat. Smyki od 7 do 8 lat. Pędraki od 9 do 10 lat. Treningi w poszczególnych grupach są dostosowane do wieku i umiejętności dzieci zgodnie z programem szkoleniowym opartym na zachodnich i bałkańskich wzorcach treningowych. Misja Akademii. Kształtować sportową osobowość, rozwijać zdolności i budować charakter małych koszykarzy zgodnie z naszą ideą. Ruch rzeźbi umysł i ciało. Rodzicu, pamiętaj, aktywność fizyczna Twojego dziecka przekłada się na osiągane przez nie wyniki w nauce. Pierwsze dwa zajęcia są zupełnie niezobowiązujące. Następnie rodzic podejmuje decyzję o zapisaniu dziecka do akademii. Dołącz do naszych szeregów i baw się z nami. Zostań mistrzem koszykówki. Zobacz więcej i zapisz dziecko. www.minibasket.pl. Napisz, polub, spytaj. Zapraszamy.